Może przed walką z alkoholem powinienem najpierw poukładać swoje zwariowane życie, a dopiero potem zająć się alkoholem, czy odwrotnie. Sam już nie wiem. Wszystkiego za dużo, jakby mnie kto wrzucił do wirówki. A przecież nie da się tak po prostu stanąć i powiedzieć całemu życiu stop. To nie chodzi o to, żebyś ty zatrzymał życie, bo alkohol, jeżeli jesteś alkoholikiem, alkohol i twoje życie to jest jedno z drugim połączone. Jeżeli zamierzasz zrobić porządek ze swoim alkoholizmem, ze swoim piciem, to automatycznie musisz liczyć się z tym, że będziesz zmieniał swoje życie. Więc jeżeli mnie pytasz, co zrobić pierwsze, czy najpierw ogarnąć życie, czy najpierw ogarnąć alkoholizm, to odpowiedź jest prosta. Obie rzeczy jednocześnie, bo jedna z tych rzeczy ma wpływ na drugą. Twój alkoholizm ma wpływ na twoje zwariowane życie. Twoje zwariowane życie ma wpływ na twój alkoholizm, to znaczy pogłębia go po prostu. Bo czym jest alkoholizm? Alkoholizm jest niczym innym jak ucieczką od tych problemów tego życia, czyli od swoich emocji, od trudnych sytuacji, od tego, z czym sobie nie radzisz, w alkohol. No więc jak widzisz rozdzielenie tych dwóch rzeczy? Jeżeli rzucasz alkohol, to automatycznie będzie to miało przekładkę na twoje życie. Ono się tak naprawdę powinno poprawić, to znaczy twoje działania będą lepsze, będziesz bardziej sprawny, będziesz bardziej świadomy, ale jednocześnie dostaniesz w dupę świadomością, tak, dostaniesz w dupę tym, że zobaczysz, jak to twoje życie wygląda naprawdę i będziesz musiał zmierzyć się świadomie z tym wszystkim, co jest problemem w tym życiu. Więcej, być może się okazać, że to życie twoje dotychczasowe wcale ci się nie podoba, kiedy jesteś trzeźwy. No taka opcja też istnieje. No i będziesz musiał zdecydować, co chcesz z tym zrobić. Czy ciągnąć to życie takim, jakim jest, rodzinę, pracę, nie wiem, co tam sobie życzysz. Czy też będziesz chciał zmienić, ale nie tylko siebie, ale także wszystko inne wokół. Nie da się tego rozdzielić. Jedno z drugim jest całkowicie połączone. Jeżeli zdecydowałeś się zrobić porządek z alkoholem, to alkohol jest jednym z elementów twojego życia. Przestajesz pić, otwierasz oczy, zaczynasz świadomie funkcjonować i świadomie rozwiązywać problemy, które istnieją w twoim życiu. Nawet jeżeli będzie to oznaczało, że przebudujesz to swoje życie całkowicie i wiem, że wydaje ci się to trudne, bo masz takie, takie, takie problemy w pracy, takie, takie problemy w życiu, takie, takie z żoną, takie i takie z dziećmi. A do tego wszystkiego jeszcze nie ogarniasz, bo ciągle jesteś napruty. No właśnie, więc jak wywalisz jeden element, który do tej pory nie pozwalał ci tego wszystkiego ogarnąć, to wydaje mi się, że będzie ci łatwiej ogarnąć wtedy swoje życie, ale to wszystko musi być jednocześnie. Popatrz na to jak na naprawę samochodu. Jeżeli wiesz, że w twoim aucie wymienia się pasek rozrządu z pompą wody, to co? Wymienisz tylko pasek, a rolkę i pompę zostawisz? No nie. Robisz wszystko całościowo i niezależnie, że zwiększa to koszty, wiesz, że będzie to dłuższy czas, nie godzina, a trzy, ale to robisz, bo dokładnie tak to trzeba zrobić, bo jeden element wpływa na drugi i wszystko w twoim życiu, alkohol, jak i problemy są ze sobą powiązane.
A najgorsze, co możesz zrobić, to nie umieć podjąć tej decyzji i wchodzić w ten świat iluzji i zaprzeczeń, bo tak, bo to jest świat iluzji i zaprzeczeń, to jest świat wymówek, to jest świat szukania powodu, dla którego nie chcesz się zmienić i ani nie zrobić porządku ze swoim życiem, ani nie zrobić porządku ze swoim alkoholizmem i nadal tkwić w tym samym miejscu, gdzie jest do dupy. Z kiszonego ogórka nie zrobi się już zielonego. Z alkoholika nie będzie już człowieka pijącego kontrolowanie. Dokładnie tak. Możemy się oszukiwać, że kiedyś w przyszłości ktoś będzie mógł pić kontrolowanie. A ja podejdę do tego troszeczkę z innej strony. Jeżeli naprawdę zaczniesz trzeźwieć, jeżeli zaczniesz świat ogarniać na trzeźwo, zaczniesz ogarniać swoje emocje na trzeźwo, problemy, zaczniesz widzieć, co możesz zrobić, co zmieniłeś, jak bardzo się rozwijasz, to w pewnym momencie dochodzisz w swoim życiu do takiego punktu, kiedy łapiesz się na tym, kuźwa, przecież ja nie chcę pić, ja tego w ogóle nie potrzebuję. Jak ja byłem głupi, jak ja byłam głupia, że w momencie, kiedy mam w życiu problem, to uciekam w alkohol. Więcej, że jak idę na imprezę, to pierwsza rzecz, o której myślę, czy idę do knajpy, czy gdziekolwiek indziej, to o, to ja się napiję, będzie mi lepiej. A nie może ci być lepiej bez tego alkoholu? Dokładnie jak zaczynasz trzeźwieć. Nie, nie jesteś abstynentem. Nie, że nie pijesz dwa lata, ale nic nie zmieniłeś w swoim myśleniu. Tylko siedzisz i na tak zwanej spiętej dupie nie chcesz się napić. I codziennie myślisz, kuźwa, jak mi jest źle, że ja nie piję. Nie. Jeżeli zaczynasz trzeźwieć, jeżeli zaczynasz zmieniać swoje życie, to łapiesz się na tym, stary, w ogóle nie ma takiego pytania, bo ten alkohol ci jest do niczego niepotrzebny. Wolisz ten czas spędzić z dzieciakami, z rodziną, z matką, z ojcem, pojechać na rowerze, w góry, z narzeczoną spędzić całą noc uprawiając wspaniały seks i alkohol ci nie jest do tego w ogóle potrzebny. A w momencie, kiedy pojawiają się w życiu problemy, trudności, to potrafisz stanąć jak dorosły człowiek, pomyśleć, dobra, może ze wszystkim sobie nie poradzę, ale przynajmniej robię wszystko, co mogę, a nie uciekam w wódę. Więc tak, alkoholik nigdy nie będzie mógł pić kontrolowanie, bo raz, jeden, drugi, trzeci, piąty kieliszek i poleci. Może to być za tydzień, może to być za dwa lata, ale poleci. Natomiast trzeźwiejący alkoholik, tak naprawdę przechodzący przemianę wewnętrzną, przechodzący zmianę myślenia, tak naprawdę dojrzewający człowiek, łapie się na tym, kuźwa mi jest to zupełnie do niczego niepotrzebne. Ja, alkoholik, w żadnym wypadku nie mogę sobie pozwolić na żadną polemikę oraz wchodzenie w interakcję z moją złością, agresją i egocentryzmem. Muszę opanować umiejętność zatrzymania się, zanim będzie za późno. To jest bardzo trudny temat i często zapominamy, że alkoholizm jest chorobą emocji. A emocje to także agresja, złość, wściekłość na świat, nieumiejętność radzenia sobie właśnie z tymi emocjami. I teraz wielu wydaje się, że alkohol jest rzeczą, która wyzwala w nas te emocje. Tak, oczywiście wyzwala. Podnosi poziom hormonów, które wyzwalają tą agresję, które powodują, że jesteśmy wściekli, a jednocześnie obniża poziom serotoniny czy dopaminy, czyli hormonów, które nas uspokajają i pozwalają czuć się szczęśliwymi. Na początku podnoszą dopaminę, a potem jej spada ona na mordę i dlatego czujemy się coraz gorzej. Ogólnie czujemy się rozdrażnieni po alkoholu. Mało kiedy o tym pamiętamy. Natomiast często jest tak, że przecież sięgamy po ten alkohol, kiedy nie radzimy sobie ze swoimi emocjami. Kiedy jest nam kuźwa trudno.
Kiedy nawet właśnie wkurzyła nas żona, wkurzył nas sąsiad lub dzieje się coś, co wywołuje u nas złość, wściekłość, agresję. No i teraz wypicie alkoholu nie uspokaja tych nerwów. Wprost przeciwnie. Blokuje nam racjonalne myślenie, walimy dwa, trzy kieliszki albo dwa, trzy piwa i tacy wściekli, jeszcze bardziej nabuzowani. Potrafimy się kuźwa zwolnić z pracy es em esem, potrafimy się pokłócić z żoną, bo ona nas wkurza, więc się wyrzucić te wszystkie żale, albo pójść do sąsiada i dać mu po prostu po mordzie. Dlaczego? Bo alkohol wyłączył w nas hamulce, wyłączył zdrowy rozsądek i logiczne myślenie i przez to pędzimy, nie czując konsekwencji tego, co robimy. Czyli złość skierowała nas do alkoholu, a alkohol skierował nas z powrotem w kierunku złości. Takie zamknięte koło. No, nie w tą stronę droga do radzenia sobie z emocjami. Jesteś wściekły, jesteś zły, jesteś wkurwiona na męża, to odpuść. Zrób coś, co wyrzuci z ciebie te emocje. Możesz zrobić sto pompek. Serio. Nie zrobisz ani sobie, ani komuś krzywdy. Wywalisz to, po dziesięciu ci się odechce. Ale niech będzie, zrób sto pompek. Możesz iść na długi spacer, najlepiej samemu i żeby dookoła nikogo nie było, bo jak się napatoczy jakiś klient, to też może dostać w trąbę, nie? Zwróćcie uwagę, że często jest tak, że kiedy jesteśmy wściekli i szliśmy już na to piwo, to wszyscy wokół nas nas denerwowali. Zresztą nawet podczas jazdy samochodem. Jesteś wściekły, jesteś niedopity, więc aaa, złość i agresja. Bo złość i agresja są jednymi z wyzwalaczy. Gryziemy, krzyczymy na wszystko dookoła i lądujemy gdzie? W alkoholu. Walimy browara, jednego, drugiego, trzeciego, przez chwilę jest lepiej, przez chwilę. trzydzieści sekund. Bo przez chwilę te emocje puściły. Po czym jak spada dopamina, a podnoszą się hormony związane z agresją, złością i rozdrażnieniem, to następuje powrotny wyrzut adrenaliny, kortyzolu i jesteśmy jeszcze bardziej nakręceni niż byliśmy przed. Kurczę, cały rok nie piję alkoholu, bo pracuję jako motorniczy w miejskim przedsiębiorstwie, a tu gość promuje wakacje bez alko. Jak żyć się pytam? Moje roczne spożycie to pół litra wódki i piwo jedno pół litra. Drogi Tomaszu, w imieniu całej społeczności tego pięknego kraju bardzo Ci dziękuję, że na co dzień jesteś trzeźwym człowiekiem, który świadomie nie pije, bo wozi innych ludzi. I mówię to całkowicie z pełną powagą. Były przypadki, sam wiesz, i wprowadzono wam kontrolę potem, jak na przykład w Łodzi pijany bambus kilim parę osób. Natomiast żyjemy w świecie, gdzie ja wiem, że to jest kontrola, ja wiem, że to jest potrzeba, ja wiem, że wam każą, ale żyjemy w świecie, gdzie kuźwa ludzie nie mają takich priorytetów jak ty i mają głęboko w dupie to, że prowadzą samochód, autobus czy cokolwiek innego, na kacu, nawaleni, wsiadają, jeżdżą, efekty wszyscy widzimy na drogach. Także szczerze, z całego serducha podziękowania za twoją robotę i że tą robotę wykonujesz trzeźwo. Aha, a to, że zdarza ci się raz do roku na wakacjach wypić pół litra wódki czy tam piwo, to oznacza, że nie jesteś alkoholikiem.
Bo alkoholik na pół litrze wódki, szczególnie w wolnym czasie w wakacje, by nie skończył. Także wszystkiego najlepszego dla Ciebie, szczerze, zdrowia, jak najdłuższej, bezwypadkowej pracy w trzeźwości. Jeszcze raz dzięki za Twoją postawę. Ja miałem takie sytuacje, jak przestałem pić, to dobrze koledzy mówili, o, to z tobą nie ma już o czym pogadać. Tragedia. Jak piłem, to tylko żebyś postawił. To było pogadać o wszystkim. A jak nie pijesz, to już nie, bo uważasz się za lepszego. To jest bardzo duży problem, kiedy rzucamy picie, bo do tej pory wydawało nam się, że przecież ten alkohol wcale tak na nas nie wpływa. Realnie okazuje się, że całe nasze życie kręciło się wokół niego. I zarówno nasi znajomi, koledzy, imprezy, sposób spędzania czasu tak naprawdę wiązał się z alkoholem. W efekcie, kiedy odstawiamy ten alkohol, kiedy chcemy być trzeźwi, kiedy chcemy z kimś na trzeźwo pogadać, w ogóle realizować swoje życie na trzeźwo, okazuje się, że wszystko do tej pory związane z alkoholem znika. Znikają znajomi, znikają przestrzenie, znikają miejsca. No i bardzo dobrze. Bo skoro decydujesz się odrzucić substancję, która ci nie służyła, to i decydujesz się w pewnym sensie odrzucić ludzi, dla których ta substancja jest najważniejszą substancją na świecie. No nie? Bez sensu zostać w tym samym miejscu. To tak jakbyś przestał walić heroinę, ale nadal codziennie chodził do kolegów, którzy leżą ze strzykawką wbitą w żyłę i, i dogorywają. Przecież to głupie, nie? Zmieniłeś postrzeganie świata, wiesz, że ci to gówno nie jest potrzebne, no to nie idziesz tam, gdzie są ludzie, dla których to gówno jest Bogiem. I nie ma w tym nic złego. I to, co robię, ma być dobre dla mnie, a nie musi być dobre dla wszystkich wokół. Nie zapominajcie, że na tym właśnie polega dojrzałość, że budujemy szczęście na sobie, że, że zaczynamy akceptować siebie i zaczynamy po pierwsze akceptować swoje potrzeby, a dopiero potem myślimy o innych. Nie dlatego, żeby być egoistycznym synem, tylko dlatego, że w momencie, kiedy ty jesteś nieszczęśliwy, kiedy ty nie zadbasz o siebie, to tak naprawdę nie możesz ani pomóc, ani być z kimś innym, bo cały czas budujesz swoją wartość na kimś. I co, jak ten ktoś zniknie, to twoja wartość też zniknie? No nie. Więc w tym wypadku, kiedy rzucasz picie, kiedy zmienia się twoja przestrzeń, kiedy zmieniają się ludzie wokół, to jest to całkowicie normalne i to oznacza, że jeżeli ci ludzie cię nie akceptują, to oni nigdy nie byli twoimi przyjaciółmi. Oni byli tylko twoimi kolegami od substancji, która was zamraczała i niszczyła. A jak chcesz, żeby ta twoja abstynencja się udała i żeby to twoje życie szło w dobrym kierunku, to rzuć okiem na ten filmik, gdzie pokazuję siedem błędów, które najczęściej popełniają osoby, które są na początku swojej drogi trzeźwienia.